Tutaj ja, Playing Scorpion, kręcę mój pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodoba, bo dopiero co zaczynam prowadzić kanał na YouTubie. Oby był fajny. No ale dzisiaj to zaczynamy grać w taką klasyczną grę wąż. Chyba każdy zna. Jeżeli ktoś nie zna, to niech zapyta w komentarzu. Ale to nie jest tak, też taki zwyczajny wąż, bo można tutaj dostawiać różne ustawienia. Na przykład jaka wielka będzie mapa i jakiego koloru będzie wąż. Wąż może być bardzo różnych kolorów. Jakie, jakie będzie szybkości, ile będzie zjadał owoców, no. I ja tutaj sobie, czy o, je, a to są takie, o to co teraz zmieniam, to tutaj są bardzo dziwne ustawienia. Na przykład takie, że jabłko będzie uciekało i ja takie chcę. I owocki można wybrać. <gasps> Dynię wybiorę. On będzie jadł dynię. Dobra, zaczynamy. Na razie całkiem łatwo, ale wiecie, jak coraz dłuższy, to coraz trudniej będzie skręcał nam. To praktycznie jest chyba niemożliwe do wygrania, bo ciągle pojawiają się nowe owoce. No bo to tylko jest takie na, taka gra na rekord. Są takie gry na rekord, tylko nie, na, nie są na wygraną, tylko na rekord. Bardzo dużo na bardzo dużo na jest takich gier. Dobra, ten wąż sobie je, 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 je. Ło, o nie! czternaście! Dobra. Może teraz trochę coś zmienię. Zmienię to, może, że... Nie. Chcę, żeby owoce mi uciekały, ale owoc będzie teraz... Co, ciekawe, czy coś mogę... Grzyba sobie ustawię. A kolor węża to będzie bardzo dziwny. No, taki. Dobra. I, ale to takie, no w wyglądzie, więc bardzo nie, niewiele zmienię. Ale może zmienię też, że mapa będzie bardzo mała. <gasps> O matko, to jest tam trudne, to jest takie dziwne. Ło! To jest, to jest jeszcze takie malutkie. A ciekawe, jak to będę się przy... jak to będzie dziwnie wyglądało, kiedy będę takim dużym wężem. To na razie łatwe taka mapa. Na takiej mapie grać. O nie, nie. O! Uderzyłem się w własny ogon. Dobra. Tak to było bardzo fajnie, śmiesznie. Muszę zwie... Ustawić taką normalną wielkość. Grzyby, ta... Nie, nie, może arbuzy sobie ustawię. I ustawię sobie takie coś. To. Nie, może to. Nie wiem, co to daje. I ustawię sobie taką ilość. A szybkość może ustawię na żółw. No i zobaczycie. Co za... A <gasps> to jest takie... A wiem, to jest takie, że jak zjem jakiegoś owoca, to pojawia się ściana. Okej.
O nie. Dobra, nie, ja wolę klasyczną szybkość, tak jest lepiej. Ale tak nawet było dobrze, fajnie. Jak będzie się pojawiła nowa ściana. Będzie trudniej. A czy w ogóle, czy ktoś z widzów ma węża? Bo, bo jeżeli tak, to czy karmi go takimi owocami? Bo myśl, ja myślę, że jeżeli ktoś ma, to raczej go nie karmi takimi rzeczami. Bo to tylko ten wąż i takie rzeczy je. O matko, prawie dostałem ściany. A! Mam nadzieję, że nie zginął własny ogon. Bo to by było bardzo głupie. Czy już raz zginąłem? O. No nie no. Ta gra nie jest taka łatwa, jak się wydaje. Ona jest... Jaki jest ostatni kolor? Dziwny. Wiem, ustawię taki, taki kolor. A ta mapka będzie taka malutka. Ustawię. Ciekawe, jak ta, to będzie trudne. No nie! Nie! O nie! O, łatwe nawet. Nawet nie jest takie trudne. O nie! No uderzyłem się go osiem. Dobra, tak jest okej. Nie, tak. Tak, tak to może zostanie do końca odcinka. Może nie, może aż tak to nie. Ale... A, no nie, no znowu dostałem. Dobra, ostatni raz gram na tym trybie. Bardzo trudny tryb, bo jak taka malutka mapka. O nie! O, ja za co? Dobra. Musimy zmienić te ustawienia. Uwaga, ale to już będzie niespodzianka. Nie będziecie tego widzieli. To będzie niespodzianka. Dobra. Pomyślałem, że takie ustawienia będą ok. Na pewno się zdziwi- zdziwicie, jeżeli to zobaczycie. Du, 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 du. Widzicie? Ten wąż ma dziury w sobie, on musi chyba iść do szpitala. No dobra, więc tak. Tu idziemy sobie. Tu sobie idziemy. Tu sobie idziemy. Dalej. No dobra. O nie, zginąłem. Dobra, już. Już jest ok. Ale uwaga, ostatnia gra. Tylko że teraz no to jest ok. <laughs> Tylko będzie jadł sałatki owocowe. Du, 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 du. <gasps> Sałatka owocowa to znaczy, że już wszystko będzie. A ciekawe, czy grzyb też będzie, bo to będzie dziwne. Jeżeli sałatka owocowa, a tu grzyb. <laughs> To było mega dziwne. <gasps> Grzyb w sałatce owocowej! <gasps> Ale to chyba nie chodzi o to, że to jest sałatka owocowa, tylko taki, tak sobie żartowałam. O nie! O, matko! Ale to jest w ogóle creepy, że on jest taki... O! O. <gasps> Znowu grzyb sa... Dobra, tu, tu sobie będę, bo tu co mogę zrobić dwa, dwa pod rząd. O nie, za... nie, nie no. Dobra, czternaście sałatek owocowych. I czternaście serów.
czternaście serów, czyli że czternaście razy się wydłużyłem? Dobra, ale to już ostatnie. Bardzo dziękuję za obejrzenia. Tutaj widzicie tego węża, ale zapomniałam o ważnej rzeczy. Wiesz, muszę wam coś powiedzieć. Zostawcie lajka i suba. To jest mój pierwszy odcinek i właśnie chciałbym, żebyście mi na prezent zostawili subskrypcję i subskrybowali mnie od początku, bo wtedy będziecie prawdziwymi fanami, jeżeli będziecie mnie subskrybować od początku. I wtedy ja będę wam bardzo wdzięczny. No i to na tyle w tym odcinku i nara!